Firma P M T Marketing System jest częścią grupy Upright, podmiotu, który na terenie całego kraju oferuje wszelkiego rodzaju usługi outsourcingowe, począwszy od usług związanych z outsourcingiem sił sprzedaży, poprzez merchandising, akcje promocyjne, poprzez działania logistyczne oraz agencję pracy czasowej. Firma P M T Marketing System jest na rynku już od siedemnastu lat. Jesteśmy firmą usługową świadczącą różnego rodzaju usługi outsourcingowe dla klientów z branży F M C G, ale również z innych branż. Współpracujemy z grupą około trzech tysięcy merchandiserów na terenie całego kraju, którzy codziennie w ramach swoich obowiązków wykonują zlecenie układania towaru na półkach w hipermarketach cash and carry na terenie całego kraju. Poza tym firma P M T Marketing System jest agencją promocyjną, która miesięcznie współpracuje z około sześciuset do siedmiuset hostesami, które w różnego rodzaju kanałach dystrybucji wspiera sprzedaż produktów naszych klientów. Od początku naszej działalności dokumenty były najważniejszym źródłem informacji dla nas i dla naszych klientów. Jeszcze przed wejściem naszego systemu pracowaliśmy z sześcioma faksami, które w ciągu tygodnia zużywały dwie ryzy papieru. Wiadomo, że teraz sytuacja się zmienia. Większość informacji przekazujemy elektronicznie, natomiast nie da się ukryć, że druk dokumentów jest dla nas równie istotny, jak był kiedyś, może w mniejszej ilości, ale na pewno jest to dziedzina dla nas bardzo ważna.
Aby współpraca dała efekt, przeprowadziliśmy szczegółowy, precyzyjny audyt u klienta. Audyt wykazał na wstępie, że można zaoszczędzić minimum trzydzieści procent wartości kosztów wydruku.
Mimo rozwoju różnego rodzaju systemów informatycznych nie da się do końca zrezygnować z przepływu dokumentów standardowych, papierowych. Obecnie wyzwaniem dla firm jest stworzenie takich procedur, takich reguł, współpraca z takimi partnerami, którzy zapewnią jak najbardziej efektywny pod względem kosztowym i operacyjnym system wydruku dokumentów.
Aby współpraca dała optymalny efekt, przeprowadziliśmy u klienta, czyli w firmie P M T Marketing, audyt zatrudnienia, a także audyt ilości urządzeń drukujących oraz ich wykorzystania. Chodziło po prostu o to, aby zaprojektowane przez nas rozwiązanie spełniało w sposób optymalny potrzeby tego konkretnego przedsiębiorstwa.
Wdrożenie przez Komputronik Biznes usług outsourcingu druku pozwoliło nam w sposób radykalny zniwelować koszty wydruków. E, oceniamy, że rocznie na tym elemencie oszczędzamy około trzydziestu pięciu procent.
Aby zarządzanie flotą maszyn przebiegało bezproblemowo, warto zainwestować w profesjonalną usługę, czyli usługę outsourcingu druku. Można dzięki temu uniknąć wielu problemów związanych z przestojami, awariami czy z problemami wynikającymi po prostu z tego, że mamy złej jakości materiały.
W modelu usługowym Dla nas najważniejsze było to, że nie musimy ponosić żadnych inwestycji związanych z zakupem czy leasingowaniem sprzętu. W jednej opłacie wynajmu mamy wszystkie te elementy, o które nam najbardziej chodziło. Z jednej strony stałość poziomu kosztów, z drugiej strony pewny partner gwarantujący nam, że zawsze z tych urządzeń jesteśmy w stanie skorzystać. Dzięki naszemu partnerowi nie musimy borykać się z jakimikolwiek problemami operacyjnymi wynikającymi z wadliwego działania urządzeń. Nas interesuje tylko to, aby urządzenie sprawnie działało, aby wszystkie komputery podłączone do, do tych urządzeń działały sprawnie, a resztę pozostawiamy już naszym opiekunom, naszego partnera. Biorąc pod uwagę, że pracujemy w grupie Upright, nie tylko poziom kosztów by dla nas ważny przy wyborze naszego dostawcy, ale również możliwość oprogramowania, możliwość rozliczania tego druku na poszczególne działy oraz firmy, które w wielu przypadkach korzystają z jednego urządzenia. Polecam współpracę z doradcami Komputronik Biznes. Zarówno samo wdrożenie, jak i bieżąca realizacja umowy przebiega bardzo sprawnie. Chciałbym nadmienić również, że korzystamy z usług Komputronik Biznes nie tylko w zakresie outsourcingu druku, ale również jako nasze wsparcie, doradztwo w zakresie sprzętu, oprogramowania, jak i innych usług informatycznych.